Wyjazd był możliwy dzięki wsparciu patronów kanału Ptasia Strefa za pośrednictwem serwisu Patronite. Serdecznie Państwu dziękuję.
Dojechaliśmy nad Biebrzę, a właściwie w okolicy Biebrzańskiego Parku Narodowego i zatrzymaliśmy się w osobliwym domu. Tutaj spędzimy noc, ale zanim to nastąpi, pojedziemy na Długą Lukę. A co to jest Długa Luka? Zobaczycie zaraz. Zapraszam na materiał.
Zanim o Długiej Luce, kilka słów wstępu. W okolice Biebrzańskiego Parku Narodowego dotarliśmy 19 czerwca późnym popołudniem. Zatrzymaliśmy się w osobliwym domu. Wybór nie był przypadkowy. Dom znajduje się blisko południowego skraju parku przy Carskiej Drodze, zatem stanowi idealne miejsce wypadowe na ptaki w tej części naszego największego parku narodowego. Jeśli ktoś liczy na nie wiadomo jakie luksusy, to się przeliczy. Dla mnie jest tu wszystko, co potrzeba. Wygodne miejsce do spania, łazienka z prysznicem i dostęp do kuchni, w której gotujemy sobie sami. Na zewnątrz cisza, spokój i miejsce w ogrodzie, gdzie można przysiąść, odpocząć czy zaplanować dalsze działania. Dla miłośnika przyrody jak znalazł, dla imprezowicza niekoniecznie. Do dyspozycji gości sporo książek o tematyce biebrzańskiej. Można tu też kupić bilety wstępu do parku, co jest bardzo wygodne. Ja bardzo chciałbym tu jeszcze wrócić w przyszłości i spędzić w Parku Narodowym nieco więcej czasu. Do Długiej Luki jest stąd tylko 7 km. Długa Luka to ścieżka dydaktyczna pozwalająca wejść w głąb największego bagna Kotliny Biebrzańskiej o nazwie Bagno Ławki. Ścieżka przebiega po prostej i wąskiej drewnianej kładce. Ma ona długość 400 metrów i jest zakończona szerszym podestem widokowym, na którym zmieści się do kilku osób naraz. Na podeście znajdziemy dwie proste drewniane ławeczki, bardzo przydatne, jeśli zamierzamy w tym miejscu prowadzić stacjonarne obserwacje ptaków, do czego szczerze zachęcam. Kładka swój początek bierze przy Carskiej Drodze przecinającej tę część parku z północy na południe. Droga ta słynie ze spotkań z łosiami, stąd ograniczenie do 50 km na godzinę i słynne komunikaty, by jechać łoś strożnie. I tak, trzeba tu bardzo uważać. W drodze powrotnej na centymetry zahamowaliśmy przed przebiegającą sarną. Udało się, bo korzystając z braku innych aut, jechaliśmy około 30 na godzinę, nasłuchując śpiewu ptaków przez otwarte okna. Przy Długiej Luce nie ma parkingu, a jedynie nieco szersze pobocze, na którym zmieści się kilka samochodów. Ścieżka przebiega przez turzycowiska i roślinność szuwarową. Na stronach Biebrzańskiego Parku Narodowego znajdziemy informację, że można tu zobaczyć rzadkie rośliny jak kukułka krwista czy wierzba lapońska. Często można zobaczyć tu biebrzańskiego łosia. Nam też się udało, choć był bardzo daleko. A ptaki? Długa Luka to istna perełka dla obserwatorów ptaków. Można tu zobaczyć takie skrajne rzadkości jak wodniczka, uszatka błotna, cietrzew czy dubelt. Potrzeba jedynie troszkę szczęścia i cierpliwości. Ponadto występują tu rycyki, błotniaki stawowe i łąkowe, derkacze, świerszczaki, rokitniczki, potrzosy, świergotki łąkowe i wiele, wiele innych gatunków szuwarowo-łąkowych.
My odwiedziliśmy Długą Lukę w drugiej połowie czerwca. Można by rzec, że za późno. Faktycznie, z ptaków bekasowatych aktywny był już tylko bekas krzyk. Celem naszych obserwacji miały być jednak wodniczki. Bagna biebrzańskie są główną ostoją tego rzadkiego ptaka w Polsce. To tu gniazduje 80% polskiej populacji. Warto nadmienić, że wodniczka to jedyny ptak wróblowy w Europie narażony na wyginięcie. W Polsce gniazduje około 29% światowej populacji, reszta żyje w Białorusi i Ukrainie. Wodniczka jest silnie związana z turzycowiskami, siedliskiem, które jest coraz rzadsze na skutek osuszania. Innym problemem jest zarastanie istniejących turzycowisk przez inne rośliny po zaniechaniu koszenia lub wypasu. Od kolegów, którzy bywają tu częściej, dowiedzieliśmy się, że na wodniczki najlepiej przyjechać wieczorem. Tak też zrobiliśmy i pozostaliśmy na Długiej Luce do zachodu słońca. Widzieliśmy kilka wodniczek, ale wieczorem zaczął się istny koncert tych ptaków. Oszacowaliśmy, że przy samej kładce śpiewało tego wieczoru co najmniej 20 samców. Mieliśmy niezwykłe szczęście. Dowiedzieliśmy się, że zazwyczaj śpiewa ich tu znacznie mniej. Ptaki upodobały sobie kilkumetrowy pas nieskoszonych ubiegłorocznych trzcin i turzyc biegnący wzdłuż kładki. Warto dodać, że regularne koszenie bagna Ławki jest niezwykle ważne dla zachowania tego siedliska. Bez koszenia w ciągu kilku lat bagno zarośnie wierzbą lub brzozą, a lęgowe tu rzadkie ptaki znikną. Udało mi się nagrać śpiew wodniczki. W porównaniu z liczniejszą kuzynką, rokitniczką, śpiewa dość cicho i delikatnie. Trudno jest też wypatrzeć śpiewającego samca, nawet jeśli śpiewa bardzo blisko nas. Posłuchajcie. Wodniczka to wyjątkowy i ciągle mało poznany gatunek, pełen ciekawostek i tajemnic. Wiedzieliście, że samice wodniczek samodzielnie wychowują młode bez pomocy samców? Jest to możliwe tylko dlatego, że w turzycowisku jest tak dużo pokarmu. W naszej awifaunie to rzecz wyjątkowa. Rola samców sprowadza się właściwie do śpiewania i dostarczania materiału genetycznego. Każde piskle w gnieździe może mieć innego ojca. Zatem u wodniczek nie ma par. Za to akt połączenia samicy z samcem, słowo połączenie to w tym wypadku nie przenośnia, u wodniczek trwa bardzo długo, niekiedy nawet 30 minut, podczas gdy u większości ptaków liczy się to w sekundach. No i jeszcze to, przez długi czas nie wiadomo było, gdzie zimują wodniczki. Odkryto to dopiero w XXI wieku w Senegalu.
To powiedz, co tam widzisz?
Szukam i dalej, może będzie czwarta.
To ile masz?
3.
Trzy sowy błotne Naraz. Już za ciemno, żeby zrobić zdjęcia, ale można o tym opowiedzieć, co widać przez lunetę.
Poza wodniczkami udało nam się zaobserwować polujące uszatki błotne. Obok puszczyka mszarnego to nasza najrzadsza lęgowa sowa. Na bagnie Ławki można zaobserwować ptaki z kilku par. My naraz widzieliśmy 3 osobniki. Kiedy byłem tu w roku 2020, widzieliśmy 5 ptaków. Podobno nie zawsze się pokazują. Aby je wypatrzeć, warto mieć lunetę. Bagno Ławki jest bardzo rozległe, a uszatki błotne często latają dość daleko od podestu. Sowy te polują lotem aktywnym, lecąc kilka metrów nad trzcinami. Planując wyjazd nad Biebrzę po 15 czerwca, usłyszałem, że w tym terminie przybywają tu już tylko szaleńcy. W tym czasie owady krwiopijne osiągają szczyt aktywności i ssą ile wlezie wszelkich turystów i nie tylko. Potwierdzam, były komary, meszki i gzy. Dobry repelent i olejek waniliowy do ciasta wystarczyły, by sobie z nimi poradzić. W odwodzie były jeszcze małe moskitiery na kapelusz, które są bardzo skuteczne, zwłaszcza w kontakcie z maleńkimi meszkami. Niemniej Biebrza krwi z nas nie upuściła. I szczerze powiem, że byłem w miejscach dużo gorszych pod tym względem i to już dzień później. Ale o tym w kolejnych odcinkach.
Długa luka o zachodzie słońca śpiewają wodniczki, świerszczaki, derkacze. Co jakiś czas pojawia się sowa błotna, aczkolwiek daleko, za daleko, żeby zrobić jakieś udane zdjęcie. No, nie tym razem, może innym razem się uda. Oczywiście latają też błotniaki łąkowe, co najmniej dwie pary, więc bardzo, bardzo fajne miejsce, żeby spędzić czas. Kilka osób się przewinęło. Pewnie większy ruch jest tutaj w maju niż w czerwcu. Niemniej i tak warto było tutaj przyjechać. Jeśli chodzi o wodniczki, to podobno właśnie najczęściej, najbardziej aktywne są, zresztą o, tu pięknie śpiewa blisko nas teraz. To właśnie najbardziej aktywne głosowo są wieczorem, więc warto się tutaj 2 godziny przed zachodem słońca pojawić i sobie ich posłuchać i pooglądać, bo to jest jedno z najlepszych miejsc, gdzie te ptaki można zobaczyć. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!
Wyjazd był możliwy dzięki wsparciu patronów kanału Ptasia Strefa za pośrednictwem serwisu Patronite. Serdecznie Państwu dziękuję.